Mistrzowie Polski w siatkówce plażowej, akademiccy. Było ciężko?
Było ciężko, ja uważam, że było ciężko. Może pierwsze mecze nie pokazały tego, ale mecz finałowy na pewno był bardzo wyrównany i wiele od nas wymagał.
Właśnie ten mecz finałowy był taki dziwny. Zdawało się, jakbyście przespali tego pierwszego seta zupełnie i nagle przełożenie w drugim i od drugiego do końca kontrolujecie sytuację. Jak to wyglądało z waszego perspektywy?
No, chcieliśmy chyba troszeczkę przedłużyć ten mecz i tak dla kibiców, żebyśmy po prostu dłużej pograli. I tyle.
Czuliście się na tyle silni, że możecie dać handicap przeciwnikom, tak?
Pewnie.
Jakie plany teraz mistrzowie Polski akademiccy mają? Jakieś kolejne zawody, w których startujecie?
No, będziemy startować w tych mistrzostwach Europy. Przysługuje nam miejsce. Zobaczymy. No, będziemy walczyć na pewno. Zobaczymy, co tam się ugra.
A co oprócz piłki siatkowej na plaży?
No i nic, cały czas tylko piłka siatkowa. Będziemy też brali udział w różnych turniejach beachballa nad morzem, też w środku kraju. Tylko że już nie razem, tylko z innymi partnerami, także to już nie będą nasze wspólne sukcesy na pewno.
Dokładnie.
Ale zabawa z siatkówką przez cały czas i przy okazji wakacje, tak?
Dokładnie.
Dokładnie.
No to życzę odpoczynku i wszystkiego dobrego, kolejnych sukcesów.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.